Cześć, siemano, z tej strony Fergusoncare, witam u mnie na kanale, moi drodzy, w kolejnym materiale z gry Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux. Moi drodzy, była tutaj wielka haja, broniliśmy tutaj um, przejścia. E, niestety nie udało nam się, wcześniej straciliśmy też e, Pawła na drezynie, rozwaliliśmy się, no oczywiście my przeszliśmy, no bo jakby to inaczej miało być, lecimy dalej do przodu. Mam nadzieję, że dzień nie będzie takich dziwnych tych, na szczęście w tamtym materiale um, nic się takiego nie stało, aczkolwiek ja tutaj miałem ze swojej strony coś dziwnego, no ale ja już się przyzwyczaiłem i mam i, i pewnie osoby, które tam jakoś śledzą moje poczynania, czyli ta malutka garstka, garstuszka, garsteńka, um, wie o tym, że ja zawsze narzekam, także co zrobić. Dobra, no i co? Jak mam tu wejść? O, dobra, udało nam się wejść. Ciśniemy dalej do przodu, mamy się zdobyć na czarną e, i tuż później do Polis, żeby przekazać informację. Ale tutaj dostał mocną... Strzałem potwora. Ej, dobra, ładnie tutaj wjechali, co? Dobra, amunicja jest. Zobaczmy teraz na naszą super mapę, która pokazuje nam, że mamy iść w tamtym kierunku, ale ja pójdę tutaj, żeby ewentualnie... <clears throat> Albo może jednak nie pójdę tam. Boję się. Nie wiem gdzie... Ty to mnie... Co to jest? Wygląda trochę jak... Okej, okay, muszę też mieć na uwadze to, że tutaj jest dość długie przeładowywanie. Żebym nie wpadł też w tą taką dziurę. Jest tu gdzieś koło mnie? Kurwa, gdzie jest? Dobra, tu jest coś... Ej, dobra, bo ja się zaraz wypstrykam z amunicji i będzie przypał. Ja bym tutaj przeszukał te włości. No nie wiem, gdzie one są. Wow, no fuck off. Dobra, tam nie chcemy wpadać.
To jest osrańcu. Dobra, idę chyba stąd. Jeszcze chodźmy tu pozwiedzać. Wiecie, mogę iść tu. A tu znaleźliśmy tylko i wyłącznie amunicję, nic więcej, więc średnio, jeżeli chodzi o to. Leave me alone. Dobra, od razu robię reloada. No fuck off. Przetrzyj się se. Mi się wydaje, że im chyba bardziej stoimy w miejscu, tym większe prawdopodobieństwo, że ktoś nas zaatakuje. Dobra, wymieniliśmy, widzę, maseczkę. Nie wiem, czy po prostu tędy nie dojdziemy dalej w kierunku, w którym ogólnie mamy się kierować, ale na przykład tutaj jeszcze coś jest. Jak magazynek, który na pewno nam się... Ej, jestem osrany trochę. Dobra, teraz widzę, że on... Ale tu coś sapie mocno, nie? Tu widzę, jest jeszcze jakieś pomieszczenie. Dobra, chyba pójdziemy tędy, co? Nie wiem, co tu w ogóle jest napisane, ale dobra, chodźmy w tym kierunku. Przytrzyjmy sobie maseczkę. O, jest grubo. Ale rozwalili tutaj to wszystko. Dobra, zobaczmy mapę. Dobra, idziemy generalnie w dobrym kierunku. Jest jakiś ziomek, ale po którym niestety nic nie pozbieramy. Jest tu. Serio, miałem nieprzeładowane? Tak co chwilę sprawdzałem. Dobra, niech on go przeładuje. Weźmy może pompkę. Tutaj raczej. Gdzie jesteś? One nie padają na strzała. Plus jest taki, że one bardzo mnie... Nie... O kurde, dobra, i się... No dobra. Przejdźmy tędy może. Dostał bułę. Ej, nie mówcie, że ja przyszedłem znowu w to samo miejsce. Nie, to jest inna miejscówka.
Dobra, jakiś tutaj niedopałek ogniska, tutaj widzę, się też musieli bronić. Słyszę jakieś dziecko w oddali. Wszystko mi tu działa? Działa. Czy pan coś będzie miał? Nie. No już chwilę też nie żyje, widzę. Dobra, chodźmy. Ej, docieramy do kogoś, jakieś dzie- płaczące dziecko.
Дядя, дядя, вставай, нас всех съедят! Пожалуйста, вставай! Проснись, пойдем к маме! Ты говорил, что отведешь меня к ней, но ты же обещал! Уходи, отстань от меня! Мама сказала мне не подходить к незнакомым. Вставай, дядя, тебе больно!
Dziadzia? Wujaszek? Dziadzia?
Он не просыпается.
Zostawimy tak tutaj młodego?
Он умер, да? Умер? Как я теперь пойду домой? Ты отведешь меня? Я тебя не знаю. Но если я останусь тут, меня съедят.
<laughs> Jak młody sobie ewidentnie zdał sprawę z tego, że ma małe szanse na to, że może tutaj przeżyć.
У тебя есть автомат? Ну ладно, тогда я с тобой пойду. Так и быть. А ты будешь из него стрелять по монстрам? Ну ладно, меня зовут Саша. А давай ты будешь стрелять, а я буду смотреть, чтоб сзади не напал.
Okej, czyli e, rozumiem tak, że Sasza teraz został naszymi oczyma i będzie nam pomagał w tym, abyśmy mogli...
Как же я оставлю тут дядю? Я к нему в гости пришел. Он меня хотел домой отвезти, но монстры
E, dzieci metra, czasami czuję, że ludzie urodzeni pod ziemią, którzy nigdy nie widzieli słońca, to już całkiem nowy gatunek. Ten dzieciak został wyrwany z paszczy piekła, przeżył tylko dzięki ogromnemu szczęściu i nie robi to na, na, na nim żadnego wrażenia. Okej, dobra, to tam dalej. Natomiast ten chłopczyk metro nas ukształtuje na nowo.
напали.
Dobra.
Они на него как напрыгнут, он стал стрелять, но большой упырь его в шею укусил.
Już czuję, że młody to będą faktycznie nasze, nasze oczy teraz w grze i on będzie nam podpowiadać.
Но мой дядя очень сильный, он его ножом убил. Ты не такой сильный, как дядя. Придется тебе помогать, а то нас всех съедят.
Ej, teraz tak dziwnie mi pływa gra, znaczy myszka.
Вон там!
Kurde, dobra, zapomniałem, że tutaj nie ma zooma. Dobra, zobaczmy, przeładujmy sobie bronię. Tu mi został ostatni magazynek. E, więc będziemy strzelać na razie pompką. I przede wszystkim musimy zacząć strzelać troszeczkę celniej. Kurde, cała trzoda rozwalona. Tam nie chcę wpadać, bo wiem, że jak tam wpadnę, to będzie przypał. Ej, ale w ogóle... Co nam mówi gra? Gdzie mamy iść?
Znikaj. Ło. Dobra, czyli musimy uważać, może nam coś za pleców... Wys... Zginęliśmy? Okej. <clears throat> No cóż.
Стрелять! Но большой упырь его в шею укусил. Но мой дядя очень сильный, он его ножом убил. Ты не такой сильный, как дядя. Придется тебе помогать, а то нас всех съедят.
Nie mówcie. Znowu muszę iść cały ten kawałek. To jest. Aha, dobra, w tym kierunku mieliśmy iść. Kurde. No cóż. W ogóle nie mogę biec.
Вон там!
Dobra, oni sobie pójdą. Dobra, mogę jeszcze pod nim podnieść T T. Kurde, problem jest taki, że nie mogę biec. Ale dobra, widocznie <clears throat> nie możemy. Gra nam nie pozwala. Byle nie wlecieć we dziurę. Leci? Chodź tu, zasrańcu. Dokładnie, uciekaj. Się przestraszyłem. Ej, dobra, tu była chyba linka, co? Dlatego ja zginąłem, okej.
Мне нельзя трогать, но там есть патрончики в шкафу.
Gdzie on w ogóle chodzi, ten młody? Gdzieś nad nami?
Вот в этом.
Emo bitches. Ej, trzeba przyznać, okej, na pewno.
У меня тоже ружье есть. Оно в тайнике лежит. Я вырасту и достану.
Mimo tego, że jestem totalnym nieogarem i nie idzie mi, to klimat jest petarduszka.
Но ты можешь встать пострелять. Вон там!
Oła, oła! Że, żebym ja go jeszcze w ogóle rozumiał chociaż. Okej, nie zmieniamy na kałacha. Chodź tu. O ty gnoju. Dobra, ten coś musi mieć na pewno do podniesienia. Ekstra. Apteczka, apteczka. Dobra, muszę iść szybciej przede wszystkim. Nie muszę tak, nie mogę tak lamić. A tam widzę jakąś broń. Sorry, że tak kurde z tym celownikiem.
Ой-ой, смотри, там дырка.
Uwa- Aha, on mi mówi, ja nie czytam.
Тут нельзя гранаты кидать. Мама сказала, что тут потолок фигово держится.
Dobra, no to okej, to weźmiemy sobie...
Эй, эй, осторожно!
Вон там!
Idzie tu. Nie wiem, gdzie jest.
Вон он! Еще один!
Dobra, idę, idę. No wypier...
Эй, эй, осторожно!
Na co mam uważać, no?
Вон там!
No ty. Dobra, będę walił tymi zapalającymi.
Вон он!
Oła.
Еще один!
Ciemno tu jak kurde w życiu. Ej, dobra, apteczkę może. Idą za mną? A ty cwaniaczku, co? Wyczułem cię.
Эй, это что? Кар...
Co to za drut? Znowu się wdupczyłem.
Вон там!
Ale co ty mi tylko mówisz, uważaj, no. No tak byśmy musieli zejść tam, co? Niekoniecznie. Nie wiem, czy chcę tam iść. U, dobra, ale to chcę iść tu. Proszę, cyk, ale on tu jeszcze ma... O, o, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Czyli tu by musiał być safe, na to wychodzi. Czym po prostu... Nie, nie ma tutaj safe'u. Tędy przed chwilą szliśmy, dobra. W szczęście możemy już biec. Podoba mi się to. Więc może jeżeli tam był ten, to tu może być safe? Ja pierd... Dobra, zmieniliśmy filtr.
Мы уже уходим со станции? Круто! Я раньше никогда в туннеле не ходил. Мама сказала, там страшно и дети пропадают навсегда. Мама сказала, если дети уходят в туннели, мутанты их ловят и едят их мозги.
Kurde, czy ja dobrze idę? Wiecie co, bo...
Дети тогда тоже становятся мутантами и гоняются за другими детьми.
Wiecie co, ja się wrócę. A to tylko dlatego, że może tam być ten safe. A ja nie chciałbym go pominąć, jeżeli już zebrałem do niego klucz.
Это правда?
Aczkolwiek to może być jedna i ta sama droga. Okej, tak, tak czy siak musieliśmy tutaj spaść. No ale dobra, tu przynajmniej podnieśliśmy sobie jakąś amunicję jeszcze. Dobra, e, teraz dobrze się rozglądać na te linki. Pada mi ta woda na, ten, na tą twarz, weź to obmyj.
O, ej, jesteśmy w ogóle... Nie wiem, gdzie jesteśmy. Give me the your ammunition, kolegen.
Ух ты! А что это там такое наверху? Дядя мне показывал одну картинку. Небо.
Dobra, my będziemy chyba tam szli.
Нет, небо. Это небо, да? Это как раскрашенный потолок. Я буду знаменитым. Я небо видел.
Jebud, widziałem niebo, zajebiście. Ciekawe, czy będzie jakaś walka tutaj. Zrzucam to.
Думаешь, мы сможем попасть на небо?
Ja coś czuję, że ja pominąłem już ten save, a może i nie.
Постой, я не хочу наверх к небу. Не урони меня.
Idziemy, młody, nie pękaj.
Опустите меня.
Ej, kurde.
Остался. Мой брат пообещал привезти его назад. Почему, почему? Дура такая, почему сама за своим сыночком своим не пошла?
Мама! Мамочка! Это моя мама! Пойдем, она меня ищет!
Nie strzelać.
Отпусти, пусти меня к ней!
Саша,
Siema, chłopy, ja tutaj uratowałem wam dziecko.
Спасибо, брат. Ты даже не представляешь, как много значит этот мальчишка.
Саша, здоровый? А где дядя?
Без его отца нам бы не прожить.
Как ты сюда попал?
Если бы он потерял сына, м-м, его бы это убило.
Дядя умер, мам. Меня этот человек принес на плечах. Я ему помогал монстров убивать.
И нас всех заодно. Спасибо.
A, ja w ogóle chyba wam nie powiedziałem, że sprawdziłem sobie w końcu, e, ile, mm, ile jest rozdziałów.
Я небо видел.
Jest rozdziałów siedem. Czyli oczywiście jest, nie wiem, który odcinek nagrywam, teraz dopiero sprawdziłem. Jest siedem rozdziałów i mnóstwo podrozdziałów, także... Dobra, czy ja z wami mam rozmawiać, czy mam sobie po prostu iść?
Господи, бедный Сережа, спасибо вам. Спасибо, вы, вы моего сыночка спасли. Мне вам не, нечем отплатить.
Możesz się odwdzięczyć, chodź.
Возьмите хоть патроны.
Biorę, co? Amunicja zawsze się przyda, dobra, idziemy. No, dajcie przejść, ludziska. Czy będzie cutscenka? A, dobra, oni zawijają się. Muzyka jaka klimatyczna. Dobra, <clears throat> mam nadzieję, że możemy sobie teraz spokojnie już tędy przejść. Mm, na pewno jak wylądujemy w miejscówce, gdzie będzie jakiś...
Черная станция не так далеко отсюда.
A, bo dobra, jakiś handlarz, to chciałbym się trochę podekspić.
Беда в том, что туннель этот ведет не в ту сторону, так что идти тебе придется поверху. Осторожнее. У нас тут объявились новые монстры. Фашистами называются. Они устроили себе укреппозицию в разрушенном здании прямо у выхода на поверхность. На площади есть подземный переход. Оттуда можно попасть на черную станцию. Ребята выпустят тебя наверх. Удачи тебе, охотник.
Ochotnik, dobra, to jest stalker. stalker. Ochotnik. Tam czy tam? Tędy raczej nie przejdziemy, nawet nie ma się co cisnąć. Więc spróbujmy wejść pod górę. Dobrze by było, żeby ktoś był od amunicji. Dobra, tu są jakieś ziomki. No elegancko, dobra. E, co my potrzebujemy? Mamy tylko sto osiemdziesiąt osiem. Więc e, zacznijmy może od...
Подумаешь. Спецпредложение, скидки, лучшие пушки от лучших мастеров.
Od...
Пули, меняем пули.
Aha, dobra, tutaj mamy wszystko. <clears throat> To kupuję.
Не могу вам продать это предзаказ.
Dobra, tego nie możemy już więcej kupić.
Пригодится.
E, granaty by się nam przydały palące. One są po jeden.
Нет человека и нет.
Te też. To możemy się mm, w to...
И до пяти досчитать не успеешь.
I amunicja widzę. Okej. E, jak my stoimy? Tu mamy bardzo mało, dwadzieścia pięć. Dobra. E, tej amunicji to jest do pompki, więc weźmiemy jeden zestaw. Tej nie używa... Nie, to jest chyba do pompki, dobra. Nie mamy kuszy, więc, więc lipa. Dobra, wychodzimy od niego, a, a u niego będziemy mogli dostosować jeszcze się. Możemy wymienić w ogóle na coś. Ale czy ja wiem, czy ja na coś chcę wymieniać? Chyba raczej nie. Ewentualnie możemy sobie zobaczyć, czy możemy jeszcze dostosować coś. E, celownik. Hmm. A może by kałacha sobie zostawić jako... Celownik noktowizyjny pozwala precyzyjnie trafiać cele w ciemnościach. E, ten przedwojenny optyczny celowany na średnim dystansie. Nie, dobra, tego może nie. Tłumik mamy założony. I możemy sobie jeszcze to dokupić. Za czterdzieści pięć, no ale dobra, no musimy robić. I, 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 i sobie weźmiemy tutaj. Zobaczmy, co możemy sobie wziąć. E, tu mamy taki celownik. Ja mi się wydaje, że ten by był lepszy na blisko, a na daleko będziemy mieli kałacha. Zainstaluj, odinstaluj ten. Hmm, kurde, dobra, weźmiemy tak. E, tłumik. Ile on kosztuje? osiem założymy. A, no dobra. Zainstaluj. Za czterdzieści, no tak, chcę. No dobra, mamy zainstalowane. I czy do pompki, e, czy do pompki coś mieliśmy? A jest jakaś lepsza pompka na przykład? A chyba teraz już nie będziemy mieli hajsiwa, co? Dobra. E, dostosujmy ją jeszcze. Co ona tutaj miała? O, ile to kosztuje? Aha, my ją mamy zainstalowaną, dobra. A tutaj jest co? Niewielki, nie, niweluje rozwój, częściowo tłumi dźwięk. E, obniża też prędkość pocisków. Aha, nie, nie stać nas na nią. Kurde, ej, to ja, ile to kosztuje? Dlaczego tu jest um, nieopisane to w żaden sposób? Co to oznacza, że ja nie mam pieniędzy? Chyba nas nie stać, co? A co mamy jeszcze do niej? Tu mamy już chyba wszystko. Jest zainstalowane? Zainstalowane, dobra. Nic więcej nie zrobimy. Idziemy dalej, moi drodzy, przed siebie.
Проходите.
Przechodzimy, przechodzimy. Dobra, czy będzie jakaś kutscenka, czy nie? Czy po prostu będziemy mogli sobie iść? Kurde, ale żałuję, że... że nie mogę kupić sobie... No lipa. Dobra, otwiera mnie to Zygmunt i wychodzimy <clears throat> na zieloną łąkę. Nie no dobra, łąka to... Zielona to zbyt nie jest, ale dobra, pędzimy przed siebie. Nie czekam na nic, po prostu biegnę. Mamy cutscenkę oczywiście.
Я снова поднимался наверх, в холодные и липкие объятия мертвой Москвы.
Ponownie wyszedł na górę.
У выхода из метро меня ждала фашистская засада, но я должен был выполнить последнее задание умирающего командира и послать сигнал в Полис.
<clears throat> Wyszedłem na górę. Uderzył mnie ponury urok postapokaliptycznej Moskwy. Na stacji Hole ostrzeżono mnie przed nowym oddziałem faszystów na powierzchni. Kurde, czyli będą jakieś faszystuchy do rozwalania, aczkolwiek my sobie z nimi poradzimy. Aż się chyba ze stresu spociłem. E... Dobra, czy to są już wrogowie? Czy ja muszę uważać? Ej, bardzo bym chciał mieć tą podwójną, to wiecie, jaki to będzie strzał? Tylko czy on wtedy będzie zabierał jako cztery pociski? E, dobra, załóżmy sobie może noże. Nie ukrywam, że dobrze by było się trochę poskradać. Tam jakiś typ we mnie świeci. Dobra, po, porozglądajmy się może tutaj. Dobra, noże, noże mamy full. Dobra, tam idzie jeden gościu. Kurde, czyli co, ja będę musiał znowu na jolo tutaj walczy, walczyć? Kurde, jest trzech tam. Dobra, wiecie co? Giń, szmaciarzu. Tu gdzieś jeszcze był, nie? Dostał chyba główkę. Reload. Gdzie on mnie tu obchodzi? Z góry? No. Bardzo ciężko jest trafić. Skąd on do... Ja go nie widzę. Gdzie on jest? To jest gościu? Nie, no to nie jest gościu. Dobra, zmieńmy filtr. Zaraz się do niego dobierzemy. No gdzie on jest? Ej, nie widzę go na serio. Dobra, widziałem latarkę. A tam jest!
Хорошо. Nie zginął chyba, co? Nie, bo dalej tam świeci nam latarką. Ale pozbierajmy sobie to, co możemy. Gdzieś tutaj... No pokaż, że się zasrańcu. Dobra, pozbieraliśmy sobie nawet sporo amunicji. Dobra, jednak nie sporo, gówno. Pozbieraliśmy ca... Ej, wkurzasz mnie, koleś. Dlaczego on nie chce zginąć? Słyszę, jak dostaje, albo to mój... O! <laughs> Nie wierzę. Dobra, olać go. Bo wystrzelam na niego całą amunicję i się zaraz okaże, że kurde nie będę miał czym strzelać. Dobra. O, tu jeszcze zebraliśmy pięć pocisków. Co to jest za broń? Czyżby to była jakaś lepsza pompka? Bierzemy to, to ma pięć pocisków, moi drodzy. Dobra. Wszystko, jednak nie będziemy grali tamtą pompką. Okej. Wszystko się teraz wyjaśniło. Mamy potężną pompkę. Przede wszystkim na więcej pocisków. Dobra, tamten chyba zaniechał dalszego najeżdżania na nas, więc możemy iść do przodu. I acz. Dobra, widzę filtr musimy wymienić. No tutaj widzę jakiś kolo leży. Tu jest jeszcze coś mocniejszego. Zobaczmy, jak to wygląda. Aha, rozumiem. To by można było na pocichu z tym. Mm, nie, dobra. Ja nie lubię, wiecie, na pocichu. Biorę pompkę taką normalną z, z walnięciem, z dużą ilością pocisków. Może w pewnym momencie ona będzie potrzebna, jeżeli będzie coś trzeba na skradankę, ale jak wiecie, ja nie należę do najlepiej skradających się osób i z reguły u mnie w skradaniu to jest jakieś pierwsze trzydzieści sekund, potem zostaje przypalone i tak muszę walić na jolo. Także... Aha, znowu się, znowu się dzieje to dziwne coś. Coś mi, coś mi rozłącza, tak jakby... Wiecie, tak jak jest podczas... Y, Tak jak jest podczas łączenia, jak w coś wpinacie do komputera, nie? Ciekawe co to, dobra. Nie będę się tym przejmować. Nie robi to mi krzywdy <clears throat> i może się wszystko nagrywać, więc jest spoko. Aczkolwiek no nie jest spoko, zaś będę musiał szukać. Dobra, patrzcie, jednak zginął. Dobra. I teraz tak, mapa. Okej, ewidentnie mamy iść tam. Ja tu szybkim lukiem jeszcze zobaczę co, jak, gdzie i którędy, bo tu widzę jakaś chałupa jest. Więc może coś odnajdziemy. No to po co mnie tak kuś... Uuu, dobra, jednak były tutaj rzeczy. Zmienimy sobie filtr. Filtr. I wtedy na przykład ten będę mógł podnieść? Nie, nie mogę go podnieść. Dobra. Nie, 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 nie będziemy tym dzwonić. Dobra, chodźmy zatem do przodu. Nie wiem, czy to by nie był dobry moment na zatrzymanie się. Ej, dobra, jest ten, ten. Chyba to było dobre posunięcie, które teraz wykonałem. Dobra, gra się widzę tam zapisała. Kręci, kręci kółkiem. Więc nie pozostaje nic innego chyba jakieś tu, co? Oczywiście, że tak. Eee, dobra, to co, moi drodzy, tutaj się rozstajemy i polecimy sobie dalej w następnym odcinku. Nie będę tak <clears throat> zaś przeciągał ich niepotrzebnie. Także tyle z mojej strony i mam nadzieję, że się materialik podobał. Jak tak, to fajnie, a jak nie, to, to nie fajnie. Pozdrawiam was wszystkich. Widzimy się jutro o czternastej. Cześć!